Ach, wit- Witam w dzisiejszym odcinku. E, Zacznijmy sobie najpierw od kilku ważnych rzeczy. Po pierwsze, e, po pierwsze, e, dziękuję dla Domi, tutaj Domi, e, za podsunięcie pomysłu na ten film, czyli em, omawianie mojej teczki na A S P, skoro e, dalej będziemy drążyć ten temat, no to możemy go wydrążyć już do reszty, tak więc e, dzisiaj moja teczka na A S P. Dziękujemy Domi za sponsorowanie tego e, filmu. E, po drugie, po drugie, wy jesteście niemożliwi. Wy jesteście niemożliwi, ponieważ ostatnio ja sobie sprawdzam, ja sobie sprawdzam, ile mam subskrybentów i patrzę sobie, o, czterdzieści osiem, super. No to zaraz będę nagrywać film, to do tego czasu spokojnie dobije się pięćdziesiąt, będzie można podziękować za pięćdziesiąt subskrybentów, jakby pięćdziesiąt subskrybentów to jest dużo ludzi. pięćdziesiąt ludzi. Co nie? I, i będzie super. Po czym mijają jakieś dwa dni, ja sobie życie mam super fajne i tak dalej i sprawdzam sobie znowu moich, moje subskrypcje i jest nagle sześćdziesiąt pięć? sześćdziesiąt pięć! Skąd to się wzięło? Skąd was tyle przyszło nagle? Czy wy nie macie co robić ze swoim życiem? What? I, I mean, dziękuję, ale czemu wy to sobie robicie? Um, also, dzisiaj nagrywamy z e, tutaj profesjonalnym sprzętem w formie mikrofonu. E, dlatego, że e, mam otwarte okno i słychać każdy jeden przejeżdżający pojazd pod moim mieszkaniem. Tak więc... Dobra, ale porozmawiajmy w ogóle o moim portfolio, dlatego że ono powstawało na przestrzeni dwóch lat w sumie, bo zac- ono zaczęło się rodzić w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a w-, ostateczna wersja, ostateczna os-, zakończenie portfolio miało miejsce chyba w, w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jest lipiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego, tak więc to minęło trochę czasu. I moje portfolio, ono ma dość sporo prac, ale to dlatego, że oprócz tego, że Ono było przystosowane pod e, wymagania ułapowskie. To była też przystosowana do wymagań gdańskich, gdańskiego A S P. Możesz? Nie możesz. Spadło. No dobra, trudno. Tutaj. O, tutaj jest. I e, moje pierwotne portfolio, ono nie było dobre. Ono było mierne. Mierne, nazwijmy to tak. No dobra, ale skoro ono zaczęło powstawać w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, to dlaczego na studia idziesz dopiero w dwa tysiące dwudziestym drugim? Otóż e, A S P nie było moim priorytetem po prostu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. A powinno być. Więc w ten oto sposób w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, mimo że no, te portfolio sobie było, to ono nigdzie nie wybyło. Nie, nie, nie wybywałem na A S P ostatecznie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. I dobrze, dlatego że te portfolio to jest wstyd. W sensie ja po prostu przedstawię przykład, bo większość tutaj tych, to nie są moje prace, większość tutaj tych prac, które będą pokazane, one powstały już właśnie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym i one były w tym O G, w O G wersji portfolio. To nie znaczy, że to było dobre portfolio, ponieważ mamy na przykład tutaj, mamy na przykład tutaj ten obrazek i, i sobie pomyślicie, ej, ale to jest zajebiste, to na przykład bardzo ładnie wygląda i to jest fajne. Wiecie, jak to wyglądało? To wyglądało tak. I to coś, to coś, to coś było u mnie w portfolio. Mm, jest mi do dziś wstyd. Jest mi do dziś wstyd. Um, to zostało poprawione już po dostaniu się na A S P, więc to nigdy y, nie było w portfolio, a mogłoby być. Ponieważ co to jest? Zaczniemy sobie od mniejszych prac, typu tutaj telefonik taki ładny. To w ogóle powstawało, jak e, byłem w posiadaniu biurka, które miało pół metra. Dobre czasy w Gdańsku, więc to na przykład było w portfolio, a to i to też było na przykład w portfolio, tak. I to na przykład jest praca, która w ogóle powstała w dwa tysiące dwudziestym roku. Tak więc To nie jest tak, że ja od zawsze jestem beztalenciem, który nie umie malować cytryn, tylko coś mi nie wyszło. Przechodząc dalej, mamy na przykład to, taka pracka, która w ogóle na malarstwo by się średnio, średnio się nadaje. I tak dosłownie mój profesor, który przyjął mnie do pracowni, na, jakby jestem na studiach, mój profesor tam pokazuje mu moje portfolio i tak dalej, na, na telef- pokazuje mu na telefonie i on widzi tą pracę i on podsumowuje to jako, a ta praca nie powinna być w portfolio. Thanks for nothing? Jakby ja jestem już na tych studiach, jakby już teraz nie zmienię. Teraz już tego nie zmienię, że ta praca jest w portfolio. You know? You know? Anyway, przechodząc dalej. Przechodząc dalej, mamy te, to, to też było malowane na biurku, które miało pół metra. Wciąż mi się podoba ta praca, ale nie rozumiem, czemu ona ma niektóre elementy zrobione, jakie są zrobione. Przechodząc do trochę większych pracek, mamy na przykład to. Also keep in mind, że nie wiem, czy duża, ale no są rzeczy, na przykład typu ta praca, które były bardzo, no bardzo klarownie ze zdjęcia robione. Nie wzorujcie się na mnie, ponieważ e, nie powinno się robić ze zdjęć. Dlatego, że cheatowanie to nie jest cheatowanie. Jakby jak potrzebujecie referencji, to potrzebujecie referencji, to nie jest, to nie jest wstyd używać referencji do malowania, do rysowania, do robienia czegokolwiek. Nie wstydźcie się tego. Wstydźcie się ludzi, którzy mówią wam, że to jest oszustwo, że to nie powinno tak być i tak dalej. Oni się nie znają. Przechodząc dalej, mamy taki budyneczek i to jest, to jest praca, którą mój profesor w tym momencie, w którym pokazuję mu moje portfolio, zobaczył to, zobaczył to jako zdjęcie i miał takie, a to jest zdjęcie, prawda? A ja mówię mu, że no nie, no, no to, to jest praca, no to jest ołówek. I on uwierzyć nie mógł, on uwierzyć nie mógł, że, że to jest praca. Like, to nie jest jakieś wybitne, to nie, jakby I could... To? Naprawdę widzisz to i masz takie, o, to jest zdjęcie, to jest ewidentnie zdjęcie. Mm. Pamiętam, że robiłem to chyba takimi najbardziej podłymi ołówkami. Ale tak! Mhm. Zdjęcie, sure. To też jest praca, która powstała gdzieś w dwa tysiące dwudziestym. O, taka, taka pani. Kolejna praca, która powstała na moim e, biurku półmetrowym.
Metaliczna farba. I jeszcze takie pracki typu trzeba było zrobić coś jeszcze na szybko. Trzeba było zrobić coś jeszcze na szybko, więc um, no, na przykład tutaj taka twarz, tutaj portret. Fajnie by było, jakby było go widać. O, portret. Tutaj też chyba był komentarz, że coś takiego nie powinno być w portfolio. Sraken pierdanken. Ja po prostu... And you did that for what? Teraz przechodzimy do prac B dwa, ponieważ... Ponieważ praca B dwa. Mamy na przykład coś takiego i to chyba była dosłownie ostatnia praca, jaka była zrobiona przed, um, przed tym, jak trzeba było składać portfolio. Mam nadzieję, że potraficie stwierdzić, że malowanie szkła to nie jest moja mocna strona. Mhm. Dobra, co my tutaj mamy dalej? Tutaj rysunkowe. To mamy coś takiego, to też powstało w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Łabadabadabdab. Okej, dalej. To też było zrobione tuż przed, przed tym, jak trzeba było um, składać portfolio. To było takie, to była praca pod tytułem Zrób to, zrób to w dwa dni. Zajęło mi to pięć dni. Ten bok jest absolutnie obrzydliwy. Możemy na to nie patrzeć. O. O. Odtąd ta praca jest dobra. A najlepiej odtąd. Mhm. Ta praca, ta praca też była najpierw w O G, w O G portfolio z dwa tysiące dwudziestego pierwszego, później była troszeczkę poprawiona i też była w moim ostatecznym portfolio, bo na początku nie było tutaj tych, tych heksagonów, czy jak to tam nazwać. I to jest też praca, nad którą mój profesor, kiedy zobaczył, zobaczył w portfolio ją, to miał takie wow, a jak to jest zrobione? W sensie, jaki był zamysł na tą, na to, jaki, jaki był zamysł na tą martwą naturę? A ja mu mówię, że no, y, siedzę sobie przy stole raz i patrzę sobie na przedmioty, które były na stole i one wyglądały tak. I ja później ja sobie patrzę na to i sobie stwierdzam, ej, namaluję to. I on miał takie, nie, to nie jest możliwe. To nie jest możliwe, że tak było.
No, tak było. Ale tutaj, ale tutaj te przedmioty musiały być jakoś ułożone. Tutaj, tutaj... Ty to ułożyłeś, ty to układałeś tak, co nie? No, no nie, one, one tak były na stole. To był kompletny przypadek. Niemożliwe. Niemożliwe. Mniej więcej tak to wyglądało. Jeszcze tutaj mamy pracę, która... To była pierwsza. Będzie ją okropnie widać. To była pierwsza praca, która zaczęła powstawać właśnie w tym styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. To w ogóle było malowane na tak dzikiej konstrukcji, dlatego że to było przyczepione do e, tablicy korkowej, przy, przyklejone to było. I ta tablica korkowa opierała się o stołek, który był, o, który był położony na pudle z Lego. Ach, początki były takie piękne. Są jeszcze tutaj dwie prace. Tutaj mamy ćmy, które mój profesor też skomentował, że one nie nadają się na malarstwo, że one nadawałyby się na przykład do teczki na grafikę, ale na malarstwo już nie. Did I ask? I jest jeszcze jedna praca, którą w ogóle ludzie bardzo się zachwycają. I mean, understandable, ponieważ ja też bardzo lubię tą pracę. I to jest ta praca. Ona się w ogóle nazywa Religion Trauma. Nie będę się za bardzo na jej temat teraz wypowiadać, ale tak, tutaj mamy sobie taką postać. Bardzo mi się podoba ta praca, bardzo fajna jest. Dobra, i teraz jak omówiliśmy sobie już te średnie prace, te małe prace, to możemy przejść do dużych prac, czyli B jeden. Ja tutaj niestety moich prac B jeden nie mam z portfolio, ponieważ zostały u mnie w domu rodzinnym, a więc będziemy po prostu posilać się zdjęciami. Więc mamy tutaj taką martwą, taką martwą, taką martwą, taką postać, ta-, taką postać, taką postać i taką postać. I jest jeszcze ten obraz, który, e, nazywa się Priorytety. On jest okropny, ale on ma swój przekaz, a to, że trzeba go namalować jeszcze raz, bo to ono tutaj potrzeba upgrade'u, update'u, czegoś lepszego. Jeszcze, jeszcze porozmawiajmy przez chwilę o tej martwej. Znaczy, nie musimy o niej rozmawiać. Ona po prostu, ona jest bardzo ładna i bardzo mi się podoba i to jest, uważam, no powiedzmy, że to jest taka najlepsza praca w moim całym portfolio. Nie wiem, jak, nie wiem, czy wy się z tym zgodzicie, mi się po prostu ta praca bardzo podoba. Um, Fun fact jest taki, że dosłownie e, dzień, tak, ostatniego dnia, jak ja sobie kończę to wszystko, kończę sobie tą pracę i sobie mówię, tak, dzisiaj jest ostatni dzień, dzisiaj dosłownie kończę to, to i jest koniec, i jest koniec. I wtedy podarła mi się kartka. I wtedy była płaczliwa próba, próba ocalenia tego, żeby nie miało dziury po środku. I to się nie udało. Ale praca wygląda świetnie. Teraz zagadka dla was. Znajdźcie, gdzie była dziura. Dajcie znać w komentarzach. Powodzenia. Teraz. Teraz już chyba wszystko zostało powiedziane, wszystko zostało pokazane. Um, jeśli chcielibyście się przyjrzeć tym pracom trochę lepiej, to w opisie będzie e, wstawiony link do e, dysku, gdzie możecie sobie do woli przeglądać te portfolio. I nie wiem, jakbyście mieli jakieś pytania, to będę odpowiadać w komentarzach, ponieważ ile można nagrywać filmów na ten temat. Um, I tak jeszcze tylko powiem właśnie, że niektóre prace, te gorsze prace zostały wyskrobane na przykład do e, portfolio y, na U A P, ponieważ, ponieważ tam był limit do dwudziestu prac, e, a na przykład wszystkie te prace na pewno poszły na A S P do Gdańska, do portfolio, dlatego że tam był, było minimum dwadzieścia pięć prac. Tak więc no, no, ja, ja nie wiem, ja nie pamiętam, ja, nie, ja zapominam o tych pracach, ja nie pamiętam, co gdzie poszło i mm, it's been like that. Więc to chyba będzie wszystko. Dziękuję po raz kolejny za oglądanie. Dziękuję za sześćdziesiąt pięć subskrypcji. Jesteście niemożliwi. <laughs> Ale bardzo to doceniam. Bardzo to doceniam, że ten mały kanał, który jest tak bardzo zaniedbywany przez swojego prowadzącego, że ma jakiś, ma jakieś tam, jakichś ludzi, którzy chcą to oglądać. Jest... Dziękuję. Więc to chyba byłoby już wszystko. Tak rzeczywiście wszystko. I dziękuję za oglądanie i do kiedyś. Do kiedyś. Pa!
Czy ja wam mówię, subskrybujcie ten kanał? Nie! Nie subskrybujcie tego kanału! Nie róbcie tego sobie! Specjał na sto subskrypcji to będzie skok z trzeciego piętra z łapu. Nie, żartuję. Zobaczymy.